Siemanko, z tej strony Teinrix i witam was serdecznie na moim kanale. Jeżeli macie ochotę pomóc mi w rozwoju kanału, kliknijcie subskrypcję pod filmikiem, oczywiście jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Przejdźmy teraz do odcinka, który dzisiaj dla was mam. A mianowicie jest to gra Mining Simulator. Dzisiaj sobie zobaczymy rzeczy, których w sumie sam nie robiłem do tej pory, nawet o nich nie wiedziałem. Tutaj może jeszcze taka zmiana, która nastąpiła po ostatnim odcinku. Mam sześć petów. Tak jest, miałem pięć, kupiłem kolejny upgrade, mam teraz sześć. Teraz y, następny kosztuje około stu tysięcy diamentów i w sumie, jak już o tym mówię, to mogę tutaj zebrać kilka diamentów. O właśnie, to jest dwanaście tysięcy, bo teraz tutaj craftuję diamenty za perły z ostatniej mapy. E, teraz tak, e, o co mi chodziło, jeżeli chodzi o te właśnie rzeczy, których nie robiłem jeszcze. Tutaj mamy season czternaście, czyli czternasty sezon. Tak, czternaście, dobrze powiedziałem, musiałem się zastanowić. E, mamy tutaj sezon czternasty i teraz zauważyłem, że nie odbierałem w ogóle nagród, więc poodbieram sobie nagrody. Tutaj macie, jak widzicie, macie różne koniczynki, macie gemy, macie, o właśnie, jajka. O, i od razu losuję. Aj, jakbym wiedział, to bym sobie włączył może koniczynkę? O, i tutaj dostajemy peta na koniec. Jeżeli macie premium, to dostajecie jakiś kobalt heksarium. Hmm, Demonic Raven. To ciekawe, co to jest. Czy to jest legendarny, czy co to jest? Także będę się starał teraz do tego dojść. No, ja o tym całkowicie zapomniałem, że, że to jest. I w ogóle tego nie robiłem. Dzisiaj zauważyłem, że tutaj jest, mam jeszcze questy i one się resetują codziennie bodajże. Więc no, warto to robić. Premium tutaj można kupić za dwieście dwadzieścia dziewięć Robuxów. Ja tutaj pozbieram wszystkie nagrody. No, a może z wami to zrobię, bo nie wiem, czy tutaj coś mi nie wypadnie. O, tutaj legenda. Uuu, mamy legendę. Zaraz sprawdzimy, co to za legenda. Losujemy dalej. Kurczę, ale fajnie. Fajnie, że mi ta legenda wypadła. To jest Reaper. Reaper to był? Chyba tak. Także losujemy dalej. Reaper, tak. Dobra, zbieramy, zbieramy. Ciekawe, czy tu jeszcze... O, jeszcze są. Jeszcze są. Raz, dwa, trzy. No dobra, zobaczmy, czy coś nam jeszcze legendarnego wpadnie. Tutaj nie. Tutaj zwykły. Tutaj zwykły. I ostatnie jajo.
I ostatnie też zwykły. Dobra, mamy jedną legendę, co jest, no myślę, na tyle jaj całkiem spoko. Chyba że tutaj jest jakieś podwyższone szczęście? Zobaczmy, zobaczmy, jaki to jest pet. Gdzie ty jesteś, pecie? Tutaj. Co on daje? pięćdziesiąt tysięcy. czterdzieści osiem, pięć. A, to jest na tą nową mapę. Znaczy na tą eventową, bo on daje te tokeny. Ale spoko. On jest chyba lepszy. Chwila. Które? Aha, to są te. No dobra, lepszy nie jest. Chociaż one mają dwudziesty level. Ciekawe, ja go wbiję na dwudziesty level i potem zobaczymy, jak on tutaj się prezentuje, jeżeli chodzi o te pięćdziesiąt, a tutaj jest dziewięćdziesiąt siedem, tak? Dobrze patrzę? Nie, czterdzieści osiem. Tutaj jest osiemdziesiąt jeden i pięćdziesiąt. Może na dwudziestym levelu je dogoni. Zobaczymy. Zobaczymy, także no fajnie, jeżeli gracie, odbierzcie sobie te nagrody. Teraz dalej, co jeszcze mm, mogę wam powiedzieć, co zauważyłem. Jeżeli macie pety, to tutaj macie My Teams i tutaj sobie drużyny możecie ustawić. Dwie drużyny są za darmo, a kolejne trzeba Robuxy wydać, więc ja sobie ustawiłem w zasadzie tylko tą główną drużynę, czyli tą, która jest na tej mapie najlepsza, która najwięcej kasy mi daje, jeżeli sprzedaję. I działa to w ten sposób, że jak sobie to ustawicie, w zasadzie ustawiacie team y, tymi, które macie założone aktualnie. Zobaczcie, ja mam te ryby, ryby, tak? A nie, to nie są ryby, to są nietoperze. Ja myślałem, to są ryby. <laughs> Teraz tak czytam bat, no to to jest nietoperz przecież. Dobra, mamy te nietoperze i wchodzimy sobie tutaj, dajemy My Team, Create Team i on automatycznie bierze to, co macie aktualnie założone. I teraz jeżeli tutaj dajecie Equip, macie od razu założone te pety. Oczywiście jeżeli jesteście na, na tej mapie, no to mm, lepiej sobie kliknąć, teraz mamy te nietoperze znowu, to sobie lepiej kliknąć tutaj Equip Best, tak? I jest super, ale jeżeli jesteście na innej mapie, na przykład Candyland i właśnie macie te pety, idziecie sobie na dół, gdzieś, powiedzmy na ostatnią mapę i tutaj, żeby wam jak najszybciej zbierało, no to ubieracie sobie te pety, które mają najwięcej siły, tak? Zbieracie, oj, muszę wpaść, zbieracie sobie to i teraz postanowiliście iść sobie to sprzedać, więc klikacie albo sell, albo surface. Mm, zanim sell, to ja bym wybrał w tym momencie tą drużynę, ale jeżeli najpierw surface, to idziecie na surface, one to są te, teraz klikacie equip best i idziecie sprzedać. I bam, sprzedane. I teraz chcecie z powrotem mieć tamte pety, żeby znowu iść tam zbierać, no to klikacie sobie tutaj My Teams, Equip i nie musicie się tak męczyć, jak się, ja się w poprzednich odcinkach męczyłem, że pojedynczo każdego zakładałem, zakładałem, zakładałem. To jest naprawdę ułatwienie dzisiaj na to, tak przypadkiem tam coś kliknąłem, patrzę, co tu się dzieje i I no naprawdę usprawnienie mega, także klikajcie to, zróbcie sobie teamy i w ten sposób działajcie, naprawdę przyspieszy wam to zbieranie. E, teraz tak, następny, następny, tu jest, to akurat jesteśmy na dobrej mapie, bo tutaj chciałem wam pokazać ten Pet Enhance. I tutaj jeszcze tego nie ogarnąłem, tylko widzę, że to jest, widzę, że to jest i... A, dobra, dobra, tutaj mamy coś takiego, co mogę sobie wykraftować, więc kliknę tutaj wykraftuj i za pięć minut mi coś wykraftuje. Nie wiem, co to daje, na pewno tu wrócę za te pięć minut i zobaczymy, co to jest. Sam jestem ciekawy, co to są za size one. Ciekawe, chyba że mi zwiększy... Hmm. Zobaczymy. Zobaczymy, bo nie mam pojęcia, co to daje. Jeszcze żadnego nie włączyłem, bo zbierałem cały czas te itemki z tej mapy. Także zobaczymy, za cztery minutki tutaj wracam. No i dobra, jestem znowu na... W międzyczasie jestem znowu na pierwszej mapie i tutaj, tutaj coś chciałem zrobić. Aha, tutaj chciałem wskoczyć do tego archiwme, achievementów, <laughs> do achievementów. Chciałem tutaj odblokować, bo w międzyczasie dosyć dużo ogarnąłem, więc możemy sobie zebrać. Pamiętajcie o tych achievementach, tutaj naprawdę są fajne nagrody. O, i tutaj mam nowego peta, dostanę teraz. Więc teraz mi się przypomniało, że chciałem to z wami ogarnąć i zobaczyć, co to za pet, co on daje. Gdzie jesteś, nowy pecie? Chwila, chwila. Uuu, sekret. Uuu. Dobra, tego sobie zamknę, żeby mi go, żebym go przypadkiem nie sprzedał. I on jest dobry na drugą mapę. Gdzie są moje pety, które są na drugą mapę? To są chyba te, tak. Zobaczcie, te mają na dwudziestym, one mają mniej niż te, o kurczę. To jest, a no tak, bo to jest <laughs> legendarne, co ja w ogóle tutaj mówię. Fajnie, fajnie, ale załóżmy go, załóżmy go. Nie mogę, bo mam za dużo. Tego ściągnijmy, a tego załóżmy. Jak on wygląda w ogóle? Okej, okej, taki fajny pet, mały. Taka czapka w zasadzie ze skrzydłami. No dobra, spoko, spoko, za darmo. Legendarny i no, i sekretny, legendarny i sekretny jednocześnie. Bardzo fajny pet, na pewno się przyda na tą drugą mapę, więc będzie się dużo lepiej zbierało. Super. Zobaczmy dalej achievementy. Co tu jeszcze? Chyba jeszcze coś miałem do zebrania. Tak. Za grę dwadzieścia pięć godzin już byłem w grze, nawet trzydzieści dziewięć. Tutaj jest kolejne za sto, dwieście pięćdziesiąt, pięćset i tysiąc. O kurczaki. No, trochę trzeba się tu nagrać, ale powiem szczerze, że ta nagroda za tysiąc... E, hmm. Aha, bo tu jest dwanaście godzin. No to nie jest zła, to nie jest zła. Myślałem, że jest taka nijaka, bo nie było diamentów, ale jest spoko, bo ta koniczynka daje naprawdę dużo czasu do, do losowania petów. No i kolejna rzecz, kolejna rzecz, którą chciałem wam przypomnieć, jeżeli zaczynacie grę, albo nawet jeżeli już dużo go, go gracie, pamiętajcie, żeby dojść do grupy z tej gry i wtedy dostajecie tutaj co półtorej godziny chyba prezent, więc warto, bo czasem tutaj fajne prezenty się zdarzają. Ja tutaj dostałem, zobaczcie, trochę tych prezentów, czyli do kasy po prostu, czyli każdą kasę, którą tutaj zbieracie, no nie tylko kasę, tylko te tokeny na różnych tych mapach tutaj, jest wszystko razy dwa, razy półtorej, więc naprawdę warto to zrobić. Dobrze, zerknijmy, czy już piętnaście, pięć minut minęło. Możliwe, że minęło. Dobra, minęło. I co to jest teraz? Zerknę z wami, gdzie to w ogóle jest? Dobra, tutaj. Dobra, na co by to kliknąć teraz? Na co by to kliknąć? No najlepsze pety to są jednak te, więc może... Hmm, no kliknijmy. Dobra, i co się stało? Aha. Aha, dobra, czyli to zwiększa nasze pety, ale czy to nam coś daje? Size jeden, sto sześćdziesiąt dwa, sto trzydzieści pięć, czternaście, trzynaście, osiem. No nie, to nic nie daje. Myślałem, że jeżeli zwiększył się pet, no to też ma jakieś zwiększone tutaj staty, ale nie. Także hmm, można to robić fajnie. No w sumie jak zrobicie tego mega, mega peta, to one są takie ogromne, zajmują całą, cały ekran. Tutaj widziałem kogoś dzisiaj z takim petem, się zastanawiałem, gdzie takiego peta można zdobyć. No i kolejna rzecz, jeżeli ktoś zapomniał, to na tej eventowej mapie, jak macie już trochę nazbierane, to tutaj na końcu macie ten sklepik i tutaj warto przyjść i wykupić wszystkie koniczynki, które tutaj macie. Te są, to są dziesięciominutowe boosty, w tym miejscu są dwudziestominutowe, dwudziestominutowe, ale te wszystkie koniczynki jak połączycie, no to jest naprawdę fajny boost, więc no warto je wykupić, jak jest event, bo nie wiem w sumie nawet kiedy on się kończy, a do tego czasu nazbieram na pewno mnóstwo tych koniczynek i wykorzystam do losowania petów. Także nie zapominajcie o tym, przychodźcie tutaj codziennie i zbierajcie te koniczyny. Tutaj też możecie te pety kupić, Crazy Jaster, także no też warto, też warto, bo no jak widzicie aktualnie to są moje najlepsze pety, ciągle ich używam i idzie naprawdę super. To jest naprawdę duży boost, jeżeli chodzi o siłę, o zbiera-, szybkość zbierania, więc polecam wszystkim. Przyjdźcie tu, skupcie wszystko, warto, warto, naprawdę warto, także zróbcie to. No i to by było w sumie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, że przypomniałem wam trochę rzeczy. Jeżeli jeszcze nie gracie i zaczynacie grać, to na pewno wam się te informacje przydają. Jedyną rzeczą, którą mogę jeszcze na koniec przypomnieć, to żebyście zostawili suba pod filmikiem i lajka oczywiście. No i teraz pozostaje mi w sumie tylko się pożegnać, także jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, hej!